Kanale. Dzisiaj zaczynam nową historyjkę pod tytułem Jedziemy do Zakopanego. Jest ona, będzie ona podzielona na parę odcineczków, a teraz już nasza rodzinka właśnie jest w Zakopanem. Wiadomo, tutaj jest troszeczkę w tym akurat domku taki trochę e, świąteczny vibe, ale no trudno, po prostu taki domek sobie wybrali. No to zaczynamy. Dobrze, dzieciaczki, chodźcie, wchodzimy. Dobrze, dobrze, mamusiu. Dobra, mamo, już wchodzimy. Tak będzie się prezentował nasz domek. Dobrze, że nie wzięliśmy ze sobą maluszka, bo ona by nam tylko przeszkadzała i cały czas płakała. No, właśnie wiemy. No, też tak mi się wydaje. Dobra, tak się prezentuje nasz salonik. Tutaj będziemy mieć naszą kuchenkę. Tutaj jest wasz pokój. I tutaj jest nasz. Może z nami spać oczywiście, bo nie wiem, czy się zmieścicie. No i to jest nasza łazieneczka, ale on jest ładny. No i tutaj mamy jeszcze oczywiście trochę śniegu. Ale super! No super. No dobra, no to teraz się rozgośćmy. No dobra, wypuśćmy Dieguśka. Ale to jest fajnie. No, nawet się Diegusiowi podoba. No dobra, no to może wy się najpierw, dziewczyny, pójdziecie rozpakować. No dobrze, ojcz, otworzyła mi się walizka. Dobrze, że się w niej nic nie wysypało. Ojcz. No dobra, siostra, rozpakujmy się. Zobaczymy. Nie, to to twoje jest. No, ale dobrze, nie, bo ja nie mam tego misia. A no tak, zapomniałam, my śpimy chyba na dole. No, bo tam jest przytulniej. No dobra, rozpakujemy swoje tableciki. O, tutaj jakieś lajmy, ale my na razie je wyrzucimy, bo to są nasze rzeczy. No, ręczniki też nie są do nas. To to może schowajmy jakieś nasze zabaweczki. No bo będziemy tu na miesiąc. Ja sobie wzięłam na wszelki wypadek swojego ulubionego smocka. I tutaj jest swoje ubranko jeszcze. No wiem. Mama powiedziała, żebyś ty je wzięła, żebyś na wszelki wypadek. A ubieramy się w to, no dobra. No to ja zaraz jak się rozpakuję, to się w to, to się w to ubiorę. No dobra, ja już się rozpakowałam. No dobra, teraz ja. Ja mam takie smoczki swoje. No dobra. Mama mi je gdzieś chowa, więc je położę tu, bo ja nie wiem gdzie. O, mój płyni, mój telefon, moja opaska. A nie, w sumie tak. No dobra. Moje butelki to pójdą zaraz do kuchni. O, opsia i moje ciuszki. No. I co? I już chyba. To teraz sobie schowajmy może jeszcze do szafeczki, żeby nie bludzić. No dobra. I może jakiegoś misia sobie zostawmy tutaj. O. Żeby to było nasze ulubione misie i żebyśmy je mieli zawsze w zasięgu ręki. No dobra. To my już. Dobra, teraz, teraz ja się rozpakuję. Dobra, to to my idziemy.
Dobra. Nie pozajmowały wszystkie miejsca, jakie się da. Dla mnie pewnie zostanie coś, co jest najgorsze, albo będę musiała mieć szafkę z rodzicami, jak jest zawsze. No w sumie, no w sumie czemu oni niby mają mieć tutaj ich zabawki i tak dalej? Przecież mogę sobie wziąć coś na to. Dobra, ja sobie schowam to tutaj, swoje ciuszki. Swój mam piętniczek idzie na górę, jeden ten śpiworek jest ich. No i ja już jestem rozpakowana, walizki tu. No i jakoś im pochowam te tablety i tak dalej. Dobra, ja już się rozpakowałam, to im schowałam to wszystko i zawołać rodziców. Rodzice, chodźcie się rozpakować. Dobra, dobra. Dobra, my już jesteśmy, roz... my już mamy tu moje rękę, tutaj moje leki, żeby były. Okej, portfel no to na widoku i okulary to na łóżku się położy. O, na przykład, bo na razie to chyba dobrze widzę, chyba że zaraz sobie założę. Tutaj to, moje perfumki to tu schowam. No i ciuszki to my mamy tą szafkę. Dzieliłyśmy tak dziewczynami, a one sobie jakoś się podzieliły chyba. O, ja się też przebiorę. No, a kurtki tutaj chowamy. Dobra, i czapy też tu. O, i ja sobie zakładam swoje okulary. I już jestem gotowa. Dobra, teraz jeszcze ja. Ja spakowałem ci telefon, bo byś zapomniała oczywiście. Dzięki, bo, bo, bo ja bym nie przeżyła, byśmy musieli się wracać. No właśnie wiem. Dobra, okej. Tutaj są twoje ciuchy. Tutaj są moje. Ja spakowałem twoje, wiesz. Na wszelki. Dziękuję, że o mnie pamiętasz. No dobra, tutaj, tu, oj, nie tutaj schowałem. Dobra, i, i aparacik to tu poleci i walizki tutaj. No dobra, my już jesteśmy rozpakowani. I ja jeszcze tylko trochę tutaj poogarniam, bo dziewczynki widzę, że zrobiły swoje. Michalina, chodź po smoczka. Dobrze, mamusiu. Mamo, ale ja nie jestem Michalina, tylko Marcelina. Oj, tam myli mi się swoją siostrą cioteczną tam. No dobrze, ale pamiętaj. No będę pamiętała, będę pamiętała. No ja myślę. Dobra, no to już idę. Dobrze, tylko zdejmij czapkę. Okejka. Dobra, no to już zdejmuję tą czapę. Dobra, ogarnę tutaj trochę. Tak, tutaj będzie. O, ich smoczki, bo widzę, że drugie też wzięła na wszelki wypadek, jakby nie mogła się z nimi rozstać. No fajnie, że dopiero maluszek do nas dojedzie za, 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 no za tak za dwa tygodnie ponoć z babcią i dziadkiem, ale oni tam chyba albo się u nas raz drzemną, chociaż nie wiem gdzie, ale no nie wiem za bardzo gdzie oni się zdrzemną. Dobra, gdzie by te walizki tu wepchać? No nie do nas na pewno. No dobra, spróbujemy. No ja tutaj ogarnę. Dobra.
Okej, my już jesteśmy ogarnięci i tak dalej. O, jeszcze slime leżą. No wiedziałam, tutaj będzie teraz rozróbka, jak dziewczyny się zaczęły rozpakowywać. Jak to nie są mi slime, a może tutaj nam dali w gratisie. Dobra, wrzucę je tu. I idę zobaczyć, jak, co oni wyprawiają i jak jest w kuchni, czy mamy coś w ogóle do jedzenia za darmo. Dobra, już sprawdzam, czy coś jest w ogóle. Hmm. No jest co na obiadek. Dzisiaj akurat nie będziemy robili obiadu raczej, bo tam na jedzenie jesteśmy. Dzisiaj chcemy gdzieś wyjść i tak dalej, więc na kolację gdzieś wyjdziemy. Dobra, zjemy jedzonko. Hmm. Dobra, ogarnięte. Dobra, no to my się e, e, trochę odpoczniemy i widzimy się na kolacji. Jednak stwierdziliśmy, że dzisiaj sobie darujemy kolację, bo dziewczynki powiedziały, że nie są głodne i poza tym, no po prostu nie ma sensu, żebyśmy cokolwiek tam wychodzili, jak one nie są w ogóle głodne. Tiara, która z was dostanie, która z was będzie wyglądała najlepiej, hopsy. Nie za bardzo ładnie wyglądacie dla dziewczyny. Mm, Ciebie trochę za mało, ale ty wyglądasz chyba w niej najlepiej. Albo zobaczymy jeszcze na Dieguśku. Nie, no Dieguś to za duży. Może Lisek. O, Liskowi damy. Lisek musi mieć tiarę, będzie fair. No dobra. No to my się widzimy jutro rano, jak idziemy na narty. Dobra, my już jesteśmy uszykowani. Wbijamy. Ale, ale Marcelinę damy na to, żeby ona się też ślizgała, ale żeby było ostrożnie. Au, no, ogarnijcie się, przestańcie. Mm, już, już jeździmy dwie godzinki, może już wracamy. Nie, no mama, jeszcze nie. A nikt nas jeszcze nie zaliczył gleby. To szczęście. To dobrze, bo nie chciałabym pierwszy dzień od razu mieć glebę. Mm. No. Mhm. Co tam niedługo są narciarskie zawody w Zakopanem. No, może się, może się nie zgłoszę. Bo tylko tutaj trzeba jeździć, żeby się zgłosić. A ja się tak trochę wstydzę. Na pewno. Oj, widzę, że ktoś tutaj trenuje. Zaraz się go zapytam, czy chce się do nas zgłosić. Dzień dobry. Dzień dobry. Yy, czy, czy dałoby radę, aby pani startowała u nas w zawodach? No nie wiem. No proszę, ja pani pokażę stroje. Dobrze, a kiedy są te zawody? No one są za dwa dni. No dobrze, no ile bym musiała to ćwiczyć? No długo, długo. No dobrze, no to ja pomyślę, musiałabym zobaczyć strój, czy mi jakiś odpowiada, czy też za bardzo nie. No i tak by pani wyglądała. No to pięknie. To się zgłoszę. No dobrze. Ja mam nadzieję. No ja mi się wydaje, że ja się zgłoszę. No dobrze. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień w soboty, bo filmy wlatają w soboty. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało i czekacie na kolejną serię, czy właśnie Zuzia wystąpi w tych zawodach, czy może coś jej się stanie. No to pa pa!